Witajcie w kolejnym odcinku serii Transportowe opowieści. W tym odcinku dowiecie się więcej o autobusie Mercedes-Benz O czterysta pięć. Jak ten autobus powstał oraz jakie były jego odmiany, o tym dowiecie się w tym filmie. Standardowo zapraszam Was do zostawienia łapki w górę oraz zasubskrybowania tego kanału. Pamiętajcie o moich social media, Instagram, TikTok oraz X. Nazwy tych profili są podane w opisie, a ja przechodzę do tematu filmu. Mercedesy serii O czterysta pięć były produkowane w latach tysiąc dziewięćset osiemdziesiąt trzy do dwa tysiące dwa. Były one produkowane jako, te, jako całe autobusy lub jako integralne podwozia autobusów, bo też trzeba pamiętać, że na tych podwoziach autobusów zabudowano też inne autobusy. Kiedyś Wam to tłumaczyłem przy okazji Mercedesów Vario. Tutaj było tak samo. Były też ostatnimi autobusami w standardzie V O V S L dwa. Były oni następcami Mercedesów serii O trzysta pięć i był szeroko stosowany w Europie, Wielkiej Brytanii, Australii i Singapurze. Wyprodukowano ich ponad dwanaście tysięcy egzemplarzy. Standardowa wersja znana jak czterysta pięć zbudowano również jako trzyosiową wersję przegubową, jako O czterysta pięć G i jako trolejbus, czyli O czterysta pięć T. Istniały dwie generacje O czterysta pięć jako O czterysta pięć M K jeden i O czterysta pięć M K dwa. Większość z nich ma pudełkową kopułę dachu, lekko łukowatą z podwójną krzywizną przedniej szyby, oddzielnie montowany kierunkowskaz i wycieraczki przedniej szyby z systemem pantografu, który był używany w niektórych autobusach takich jak Dennis Dart, Leyland Lynx, Many N L dwieście sześćdziesiąt dwa i Many S L dwieście dwa. Pierwsza generacja była produkowana od połowy lat osiemdziesiątych do początku lat dziewięćdziesiątych minionego wieku. Został zaprezentowany we wrześniu osiemdziesiątego trzeciego. Wyposażony został w silnik wysokoprężny, wolnosący Mercedes-Benz O M czterysta czterdzieści siedem H o mocy dwustu jedenastu koni mechanicznych lub dwustu czterdziestu siedmiu koni mechanicznych. Opcjonalnie dostępny był też wolnosący silnik na sprężony gaz ziemny C N G model M czterysta czterdzieści siedem H G o mocy dwustu jeden koni mechanicznych. Skrzynia biegów łączona ze silnikiem to najczęściej Mercedes-Benz W trzy E sto dziesięć ukośnik dwa R lub Mercedes-Benz W cztery E sto dwanaście ukośnik dwa R. Ten pierwszy był w stanie obsłużyć mocniejszy silnik o mocy dwustu czterdziestu siedmiu koni mechanicznych. Chociaż zdarzały się też inne skrzynie biegów, jak na przykład Z F pięć H P pięćset lub Allison B trzysta R. Druga generacja była sprzedawana od początków do końca lat dziewięćdziesiątych i na początku dwudziestego pierwszego wieku w niektórych częściach świata. Wyposażony był w turbodoładowany silnik Mercedesa o oznaczeniu O M czterysta czterdzieści siedem H A o mocy dwustu czterdziestu siedmiu koni mechanicznych, chociaż niektóre egzemplarze były wyposażone w silnik wolnosący O M czterysta czterdzieści siedem H dwa. Silnik z turbodoładowaniem O M czterysta czterdzieści siedem H A lub silnik z turbodoładowaniem i chłodnicą międzystopniową O M czterysta czterdzieści siedem H L A. Skrzynia biegów połączona ze silnikiem Z F cztery H P pięćset lub pięć H P pięćset lub tutaj mamy już Voitha D osiemset sześćdziesiąt cztery kropka trzy. Od dziewięćdziesiątego czwartego roku była dostępna wersja z, z wolnosącym silnikiem na sprężony gaz ziemny C N G M czterysta czterdzieści siedem H G Euro dwa o mocy dwustu trzydziestu pięciu koni mechanicznych. Dostępna na rynku była też wersja niskopodłogowa O czterysta pięć N lub O czterysta pięć G N w przypadku wersji przegubowej. Została wypuszczona we wrześniu osiemdziesiątego dziewiątego roku. Później zbudowano także na bazie równorzędną wersję jako O czterysta pięć N dwa lub O czterysta pięć G N dwa w wersji przegubowej oczywiście. O czterysta pięć N nie ma stopni przy wejściach i wyjściach, a siedzenia są zamontowane na platformach. Typ G N dwa rozwiązał też ten problem. Autobusy te są zwykle wyposażone w silnik Z w skrzyni biegów Z F, ale niektóre są wyposażone w egzemplarze ze skrzynią Voith. Ma pudełkową kopułę dachu, lekko łukowatą, podobnie jak ma N L dwieście dwa lub N L dwieście sześćdziesiąt dwa z podwójną krzywizną szyby przedniej, oddzielnie zamontowanym wyświetlaczem, czym pokazujący kierunek oraz linię. Tyle, że ma całkowicie niskopodłogowy układ ze siedzeniami zamontowanymi na platformach. Była też wersja niskowejściowa O czterysta pięć N H. Ta wersja została wyprodukowana przez firmę Evobus na rynek australijski. Dużą popularność wśród operatorów rządowych i prywatnych można przypisać popularności podwozia O czterysta pięć M K dwa, które zastąpiło. Podwozie powstało z połączenia kilku modułów podwozia O czterysta pięć M K dwa i przednich modułów podwozia O czterysta pięć N dwa. Ze względu na różnicę wysokości między poprzednim i tylnym modułem podwozia za środkowych drzwi do standardowej linii podłogi O czterysta pięć prowadzi jeden lub więcej stopni, ponieważ ma silnik zamontowany poziomo. Nie ma miejsca na tylne drzwi. Ta koncepcja niskopodłogowa stała się bardzo w Europie. Wypuszczono wiele zintegrowanych produktów wykorzystujących tę koncepcję, tak jak Mercedes-Benz Citaro L E. Co ciekawe, na jego podstawie powstała też wersja podmiejska O czterysta siedem lub O czterysta siedem G, jeżeli mówimy o wersji przegubowej. Miała pojedyncze drzwi z przodu i parę pośrodku, a wszystkie siedzenia były skierowane w stronę przodu autobusu. Wyposażony został w silnik wolnosący Mercedesa o mocy dwustu trzydziestu siedmiu koni mechanicznych i sześciobiegową manualną skrzynią biegów Mercedesa, chociaż i tutaj mogły być wersje z automatyczną skrzynią biegów. Autobusy te były niemalże do spotkania na całym świecie, dosłownie.
Ponieważ jeździły one w Australii, Singapurze, no normalnie cały świat, no, można powiedzieć, że te autobusy zwiedziły. Ale hi- o historii poszczególnych modeli oraz to, jak wyglądała sytuacja Mercedesu O czterysta pięć na danych rynkach, możemy zrobić osobny odcinek, bo to również ciekawa historia i co ciekawe, też w tej historii mały polski akcent. Ale o tym opowiem wam w odcinku o Mercedesie O czterysta pięć na świecie. Jeżeli byliście by takim odcinkiem zainteresowani, dajcie znać w sekcji komentarzy. A w tym filmie to wszystko. Dziękuję za to, że byliście ze mną do końca. Jeżeli się podobało, to zostaw łapkę w górę oraz zasubskrybuj ten kanał. Ogromne podziękowania kieruję dla kanału Kłodzko Nic Batman, który pozwolił mi na wykorzystanie swoich nagrań do tego filmu. Link do jego kanału i wykorzystanych nagrań zostawię w opisie tego filmu. A ode mnie to tyle, na razie, cześć.